Doberek, mamy ciekawe informacje w tym tygodniu. Przede wszystkim podczas dwóch ostatnich tygodni sezonu dla wszystkich graczy będzie dostępne specjalne zadanie finałowe oraz aktywność. A dla nas w tym momencie jest dostępna nowa historia sezonowa, więc zaczynamy u Rasputina. Dalej dręczy go problem Xivu Arath, gdyż i atak, i obrona będą przez nią wykorzystane.
Moje symulacje walki są w toku, ale parametry dostarczone przez Rafy nie są zbyt obiecujące. Nadal muszę obmyślić, jak wykorzystać bojsaty, nie dając przewagi Xivu Arath. To może się okazać niemożliwe. Nie możemy jednak pozwolić zrodzonym z gniewu na przejęcie kontroli nad bojsatami. Algorytm wewnętrzny ma niemal wszystkie dane do zakończenia rekonstrukcji. Odzyskanie większej ilości danych przyspieszy proces. Mam też specjalną prośbę. W kosmodromie znajduje się terminal Strategosa, który nie jest połączony z resztą sieci. Nie zawiera żadnych danych podumysłów, ale przechowywane tam pliki mają kluczowe znaczenie. Musisz je odzyskać. Gdy odzyskasz kolejny zestaw danych podumysłu, przyznam ci uprawnienia dostępu. I jeszcze jedno, strażniku. Dziękuję.
Chwila, stop. Mam kolejny giveaway. Tym razem jest to na koszulkę z Fallen Babies rozmiaru M. Tak wygląda, a żeby ją wygrać, zasubskrybujcie ten kanał oraz piszcie w komentarzach Fallen Babies. Wracamy do filmu. Oczywiście musiałem o czymś zapomnieć. Macie czas do godziny 20 w piątek, a o 21 w komentarzach zobaczycie wyróżnioną odpowiedź, kogo wylosowałem. Idziemy porozmawiać z Aną, która nie jest przekonana co do tego, czy słusznie postępowała z Rasputinem. Obawia się, że popełniła błędy, które go narażają na cierpienie. Bardzo zaczyna panikować.
Ciągle wracam do pytania, które nie daje mi spokoju. Czy zrobiłam właściwą rzecz? Ucząc Rasputina sztuki, filozofii oraz kultury, przemieniając go z czegoś, co było zdolne do imitowania ludzkiej świadomości, w to. Rasputin cierpi, bo dałam mu zdolność do odczuwania cierpienia. Zawsze wiedziałam, że będzie bronią. Czy dobrze zrobiłam, pozwalając mu czuć wątpliwości? Czy dobrze zrobiłam, uruchamiając go po tym, jak sam się wyłączył po zapaści? Elsie twierdzi, że żyje w zaklętym kręgu, w którym stale doprowadza do tych samych tragedii. To samo dzieje się też z Rasputinem. Zapaść powróciła i może nie da się na nią znaleźć żadnego lekarstwa. Może nie ma żadnej nadziei na przyszłość, może... Pójdę już.
Po odbyciu aktywności sezonowej lecimy na operację Sankus. Tu dostaniemy właśnie sporo informacji o tym, czego nawet Ana nie wie, a przynajmniej nie pamięta.
Terminal danych znajduje się w podziemnym bunkrze. Są na nim najbardziej utajnione pliki w moich archiwach. Celowo zostały całkowicie odizolowane od sieci. Musisz się tam udać i odzyskać je. Obchodź się z nimi ostrożnie. Nawet Ana nie wie, że istnieją.
Wchodzimy do bunkra Rasputina na kosmodromie. W sumie bywaliśmy tam już wielokrotnie, tak samo jak inne rasy, co jest nawet podkreślone przez niego samego.
Ile razy już wdzierano się do tych bunkrów? Upadli, rój, pochwyceni. I na co to wszystko? Mój arsenał nie wystarczył przeciwko Czarnej Flocie, a teraz zagraża ludzkości. Tak samo jak nasi wrogowie.
Rasputin zaczyna trochę więcej mówić o swoich czynach. Okazuje się, że nie jest z nich dumny, ale jeden był szczególny i tu mała podpowiedź. Teorie o tym były już od lat.
Moim głównym zadaniem jako strategosa było zapewnienie przetrwania ludzkości. By go osiągnąć, stosowałem szpiegostwo, sabotaż, morderstwa, wszelkie akty tyranii. Wszystkie niewybaczalne. Ale jeden z nich był szczególnie okrutny. Pewien rozkaz, który niemal wydałem, prześladowałby mnie do dziś.
Kiedy zjeżdżamy windą w końcu, Rasputin mówi więcej o tej jednej rzeczy i chyba najlepiej jak on sam podzieli się tym z wami.
Gdy zaczęła się zapaść, bałem się, że wędrowiec opuści Ziemię, więc reaktywowałem protokoły, by użyć bojsatów przeciwko niemu. Zamierzałem unieruchomić wędrowca, zmusić go, by został. W końcu jednak zaniechałem polecenia ostrzału. Ana tego nie pamięta, ale to ona mnie powstrzymała. Zawsze była aniołem na moim ramieniu, moją ludzką twarzą. To dzięki niej jestem czymś więcej niż bronią. Jestem Rasputinem dzięki Anie Bray.
Odzyskujemy pliki, które musimy dostarczyć do okopu. Tam Rasputin je odszyfruje, a później będą w rękach straży przedniej. Wracamy więc do siebie na rozmowę.
Jestem wdzięczny za odzyskanie plików. Pozostawienie ich bez nadzoru byłoby niewskazane, zwłaszcza po ostatnich wydarzeniach. Przepraszam, że wcześniej nie ujawniłem ich istnienia. Wymagało to zaufania, którego przez długi czas w sobie nie miałem.
Jak zawsze udało ci się sprostać zadaniu. Wędrowiec miał co do ciebie rację. Kiedyś podobnie wykorzystywałem ludzkich agentów. Nazywałem ich serafinami. Dałem im dostęp do eksperymentalnej broni i pancerzy. Zastanawiam się, czy przewidziałem, że wędrowiec stworzy strażników, czy niezależnie uznałem swoje awatary za godne tej odpowiedzialności. Niezależnie od mojego rozumowania, rezultaty były dobre. Jesteś podobny do serafinów. Też jesteś podporą swojego gatunku. Dawniej popełniałem błędy w ocenie. Podejmowałem decyzje w oparciu o błędne założenia i złe postawy moralne. Ale ty stanowisz dowód na to, że protokół Serafina nie był błędem. Zaufanie ludzkości to jedna z moich najlepszych decyzji. Nie wiem, jaki będzie ostateczny wynik tej wojny. Niezależnie od wszystkiego, będziemy walczyć razem.
Na koniec będziemy jeszcze mieli całkiem długą konwersację między Aną oraz Rasputinem, przy czym on przechodzi praktycznie w monolog o swoich decyzjach oraz o Anie.
Raz uruchom tryb Turinga. Konwersacyjny.
Stare nawyki, co?
Przepraszam. Tak przywykłam do tego, że jesteś raczej maszyną, którą kierują polecenia niż...
Człowiekiem.
Chciałabym, aby cię to spotkało w lepszym momencie.
Ano, mogę ci przekazać jeden analityczny pewnik. Nigdy nie ma lepszego momentu. Jest tylko w samą porę lub za późno.
Masz rację. Jak zawsze.
A to sprowadza nas do kolejnego punktu. Nie zawsze mam rację. W imię ratowania ludzkości robiłem rzeczy, które są godne potępienia. Były odpowiednie z matematycznego punktu widzenia, ale nie był to słuszny wybór. Ścieżki mojego nowego egzoumysłu dają mi możliwość przyjrzenia się wszystkim tym decyzjom. Mogę porównać je z emocjonalnymi i moralnymi pobudkami, których w tamtym czasie nie potrafiłem pojąć. Niektórzy mówią, że jestem tyranem.
Mylą się.
Nie mylą. Dałaś mi możliwość obiektywnego dostrzeżenia mojej wartości, ale też i tego, w jaki sposób moja wartość wywarła negatywny wpływ na ogólny dobrobyt ludzkości. Jest to wynik równania, które nieustannie staram się zrównoważyć. Nie oznacza to jednak, że twoja praca poszła na marne. Dałaś mi możliwość wyboru i wolną wolę, a ja zrobiłem to, co uznałem za słuszne.
Oto podsumowanie twojej pracy. Teraz, w czasie naszych ostatnich obliczeń, dostrzegam w tym wartość. Wartość emocji, troski, tego, jak ludzie wyciągają logiczne i nielogiczne wnioski, mając do dyspozycji takie same zestawy danych. Widzę, dlaczego obie te rzeczy są tak ważne.
Dziękuję, Czerwony.
Nieważne, co stanie się w przyszłości, zawsze będę ci wdzięczny za życie, którym mnie obdarzyłaś.
Ten tydzień jest dla mnie dziwny. Z jednej strony mam wrażenie, że nie jest on jakiś spektakularny, nie zdarzyło się nic wielkiego i generalnie jedna misja i koniec, a z drugiej dowiedzieliśmy się całkiem niemałej rzeczy, czyli takiej, że Rasputin faktycznie chciał zaatakować wędrowca. Rozważał on jego uwięzienie i to, że pewnie będzie chciał uciec, natomiast Ana go powstrzymała. I tutaj raczej nie doszukiwałbym się nic innego, zakładam, że Ana po prostu nie chciała, żeby siłą zatrzymywać wędrowca, co jak widać nie było potrzebne, skoro nie uciekł. Po prostu był to taki ludzki odruch, ale też wielu rzeczy dalej nie wiemy o tym okresie. Ale co jeżeli wędrowiec by uciekł? Czy ciemność zostawiłaby nas? Czy może by nas przejęła? Sądzę, że raczej to drugie, choćby przez wzgląd zabrania tego, co miał kiedyś właśnie wędrowiec. Myślę, że warto zastanowić się nad tym, co jeżeli wędrowiec ucieknie w końcu, bo nie sądzę, żeby to było aż tak nieprawdopodobne. Jak nadejdzie świadek, to praktycznie ludzkość będzie pod ścianą, praktycznie przed drugą zapaścią i co wtedy? Nawet jeżeli przeżyjemy my, to co z ostatnim miastem? Czy zdołamy je uratować, czy zostanie zniszczone jak w mrocznej przyszłości? I co z resztą strażników? I co z naszym światłem? Dajcie znać w komentarzach, co o tym myślicie. Mam nadzieję, że film wam się podobał. Mówił do was Strzybor. Do zobaczenia.